Dzień dobry, dziś sobota. Dzisiaj sobotni poranek, godzina około 9. Wracam sobie z giełdy kwiatowej, gdzie byłem na lekkich zakupach na ulicy Radomskiej. A teraz na szybko postanowiłem podejść, gdyż tutaj w okolice Jasnej Góry i przejść przez aleję, gdyż odbywają się tutaj, na tym odcinku, dożynki podczęstochowskie, a zaraz Europejskie Kultury Dni Ludowej. To będzie taki na zrobię Wam takie jakby szybkie zestawienie zdjęć, co możecie zobaczyć. A pełny reportaż przygotuję w późniejszym czasie. Po prostu, no to macie zarazem w tym czasie miał być. No, sorry, przepraszam. Tle Jasna Góra. Obracamy się i pójdziemy sobie w aleję. O, tutaj obok, przepraszam, pokazywanie paluchem. Stoją już pierwsze stoiska, to są akurat gmin jurajskich. No to co? Szybki spacer i pokaz slajdów, a reportaż w drugim materiale.